W ciągu tych kilkunastu dni na tyle poznałem drużynę, że stwierdzam, że jest to bardzo wartościowy zespół. Kwestia jest tylko, bo to często takie wzmianki w prasie się przejawiają, a ja stwierdzam jednoznacznie, że mamy problem przede wszystkim z koncentracją, taką dyscypliną taktyczną w grze defensywnej. I pokazali z Arką, mimo że ten mecz nie był piękny, to uważam, że przez 90 minut zagrali bardzo, ale to bardzo konsekwentnie. Podobnie było w Jagiellonii Białystok, chociaż też tak tej konsekwencji do końca nie było, tak jak było z Arką, ale grali w te pierwsze 40 minut poprawnie. Zabrakło moim zdaniem w Białymstoku akcji ofensywnych i nie mieliśmy ich za wiele, poza tą akcją, w której kto tam był? Maciek Korzym. Gdyby strzelił, to by mogło być ciekawie. Nie strzelił, a tym bardziej myśmy nie uniknęli błędów w defensywie i stąd się skończyło, jak skończyło. Jeśli jeszcze raz podkreślam, zagramy z dużą determinacją, konsekwentnie, z dyscypliną w defensywie na zero, to moim zdaniem jesteśmy na tyle mocni w ofensywie, że jesteśmy w stanie wygrać ten mecz, strzelać bramki. Wiadomo było, że grał już w meczu z Arką Jakub Bąk od pierwszej minuty. Jest duże prawdopodobieństwo, że wyjdzie również w najbliższym meczu też od pierwszej minuty.
A Artur Cebula? No to nawet dość korzystnie się zaprezentował ostatnio na Młodej Ekstraklasie.
Tak, jeśli będzie taka okazja, to prawdopodobnie zagra. Jest również Andrzej Paprocki, który moim zdaniem był najlepszym zawodnikiem na tym meczu przeciwko Jagiellonii w młodej Ekstraklasie. Nie twierdzimy, że nie zagrają ci zawodnicy, chociaż jeszcze raz podkreślam, chcemy ten mecz wygrać. Z drugiej strony chcemy, żeby drużyna zagrała nie tylko efektywnie, ale efektownie dla oka. Żeby to było fajne pożegnanie sezonu.
No wiadomo, jestem po rozmowie z naszym zarządu i jutro jest mój ostatni mecz Korona Kielce.
Ostatni?
Tak.
A z Lechem?
Jeszcze raz?
A z Lechem? W Poznaniu jeszcze jedna kolejka.
Tutaj na naszym stadionie, chcę mówić, nie?
Czyli co będziesz dalej?
No, się zdecydował, że pewno będę grać w piłkę. Może dostałem jakąś propozycję, nie wiem. Wiem, że też mam tam swoje lata, ale decyzja padła, bo ja już czuję, że nie mogę za dużo dać dla tej drużyny i na przyszłości też nie chcę tutaj ustąpić jedno miejsce, które mogę ktoś na moje miejsce robić coś lepszego dla klubu.
Ty zawsze mówisz, że jakoś przyszłość wiążesz z Polską. Czy będziesz zostawał w Polsce dalej, czy...
No w tej chwili to jest to pierwsza decyzja, to zobaczymy, jak to będzie, nie? Czekam trochę, jeżeli będę dostał tam jakąś tam konkretną propozycję, która może mnie zadowolić, to mogę się trochę poigrać. Jeżeli nie, to pewno jest, no, że będzie coś zrobił na kierunku piłki nożnej. Wiesz, ja tak jestem taka osoba, która zawsze uważam, że dużo rzeczy zależy ode mnie, nie? Na przykład jak są przegrane mecze, ja ostatnio prawie nie śpię i mam dużo tam sumienia, wiem, że zawsze mogę coś lepsze zrobić. No i stwierdził, że <laughs> nie mogę już nic lepsze robić po prostu. I wiesz, jak to człowiek się czuje, że nie ma co dać więcej, to lepiej zwolnić tego miejsca i daj ktoś tam, którzy mają lepsze przyszłości, młodzi ludzie, którzy mogą przyjechać i tutaj do klubu i co najmniej fizycznie siła mogą być lepsze ode mnie, nie?
Powiem tak, jestem gotowy na kolejne występy od pierwszych minut. Na pewno dam siebie wszystko. Nie spoczę na laurach po jednym występie w pierwszym składzie, na przykład z Arką. Nie wiem, tak jak trener powiedział, zrobimy wszystko, żebyśmy wygrali. Musimy zagrać o czwartą piłkę, prawda? Nie możemy się cofnąć. Gramy u siebie, mamy tą przewagę własnego boiska. Myślę, że kibice nam pomogą w tym i wygramy to spotkanie.